Mercedes C sześćdziesiąt trzy A M G D T M. Taki samochód zagościł w A M G Performance Center Kraków. Kierowcy ze stajni Mercedesa wygrali aż osiemdziesiąt pięć wyścigów ze wszystkich stu pięćdziesięciu dziewięciu rozegranych w historii serii D T M. Sercem tego samochodu jest silnik o pojemności sześć przecinek trzy litra. Generuje prawie pięćset koni mechanicznych. Przy masie tysiąc sto pięćdziesiąt kilogramów ten samochód jest w stanie rozpędzić się do dwustu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Rok dwa tysiące piętnasty był pełen sukcesów dla marki Mercedes. Zwyciężyli w klasyfikacji kierowców i producentów w Formule jeden, jak również w prestiżowej serii D T M. Pascal Wehrlein za kierownicą Mercedesa został najmłodszym kierowcą w historii, który sięgnął po tytuł w serii D T M. Podczas dziewięciu wyścigowych weekendów rozgrywanych jest aż osiemnaście wyścigów w roku. Seria D T M ściga się w czterech krajach: Niemczech, Holandii, Rosji i Austrii.
Thank you, the whole team. We did it! Yeah! Outstanding, Pascal. What team.
W nadchodzącym sezonie D T M model C sześćdziesiąt trzy zostanie zamieniony na najnowsze dziecko ze stajni Mercedesa, Mercedesa C Coupe. Możemy spodziewać się kolejnych sukcesów marki Mercedes.